Dobrze. Najlepiej jakbyś to robił w pozycji stojącej. Stań na szerokości swoich bioder, zadbaj o przestrzeń, żeby ci przez te pięć minut nikt nie przeszkadzał i zacznij od siedmiu głębokich wdechów i wydechów. Dobrze. Jesteś już teraz skupiony przed wyjazdem, masz w głowie mniej więcej czas, kiedy musisz dotrzeć do danego celu i chcesz utrzymać się w koncentracji i w energii na tą trasę. Wyobraź sobie, zamknij oczy, wyobraź sobie teraz cały odcinek trasy, który musisz pokonać. Oczywiście nie musisz go znać w nie wiadomo jakich szczegółach, po prostu i czas, w którym chcesz być na miejscu. Dobrze, teraz weź głęboki oddech i wyobraź sobie, że wszystkie przeszkody, które mogą na tej drodze być, czyli korki, remonty, czy chociażby zwierzyna, jeżeli jedziesz wieczorem, ciebie omija, czyli korki się już rozładowały, zwierzyna, tutaj musisz wymienić wszystkie po kolei, zwierzyna, czyli na przykład jelenie, dziki, sarny, zające, lisy, koty, wszystkie te, które mogą wejść ci na jezdnię podczas jazdy. Wyobraź sobie, jak kulturalnie zatrzymują się przed drogą, są szczęśliwe w tym miejscu, gdzie są i wcale nie chcą ryzykować przejścia ci, przecięcia i spotkania się z tobą, więc zostają szczęśliwe w rowach, czekają na bezpieczny moment, aby przejść sobie na drugą stronę. Teraz wyobraź sobie, że wszystkie budowy, które są na twojej drodze, nawigacja cię pięknie, sprawnie omija i nie musisz błądzić i stać w korku. Weź trzy głębokie wdechy. Po trzecim wdechu wyobraź sobie, nabierając czwarty wdech, że wypełnia cię biała energia, białe światło i zaczyna krążyć wokół całej twojej sylwetki, tak jakby ci ładował baterię, tak jakbyś ładował telefon podłączony do gniazdka.
Jeżeli masz obok jakiś napój w samochodzie, cokolwiek, co lubisz, herbatę, kawę, to możesz równie teraz świadomością przejść do tego i wyobrazić sobie, jakby kawa stała się wielką baterią twojej energii i ładuje się teraz, czekając na wyjazd. I później z każdym łykiem, którego będziesz brał, będzie cię doładowywać i będzie ci pomagać w trasie, w skupieniu i w tym, aby bezpiecznie i dobrze dotrzeć do celu. Jeżeli jesteś gotowy, weź trzy głębokie wdechy. Możesz zrobić dwa skłony w przód, troszkę się porozciągać i możesz śmiało wyruszać w trasę. Szczęśliwej podróży.